Siemanko, z tej strony Troll, dzisiaj ze mną jest.
Memo siema.
I zagramy sobie na Skywarsach,
Tak. Zagramy.
na których grałem pierwszy raz.
Patrz, jaki jestem koks, patrzcie, ile mam punktów. sto sześćdziesiąt pięć.
Ja mam minus trzy.
<laughs>
Widać, że nie umiem grać. Tak.
Dobra, my mamy soja, nie?
No tak. Spadłem.
Jak będziesz miał Ender Perłę, to od razu na tego się tepaj.
Mam.
No to na, na tego się tepaj, na spawna.
Lecieć od razu? Wszystko zabrać i lecieć?
No, to ja tak zawsze robię. Dobra, jestem już prawie cały żelazny.
Się ubiorę.
Ej, ja nie mam... Ej, jak od razu, jak będziesz tam miał Ender Perłę, to się do mnie tepnij, bo ja nie mam tego.
A ja cię nie widzę.
Dobrego miecza. No to jest sobie zobacz.
Aha, tam.
Jesteś na środku?
Znaczy ja mam ender perłę w ręce.
No to na, na środek od razu.
A! Palę się.
No co próbujesz mnie zrzucić, ty patałachu?
Tej! Zacina się. Ścięło mnie.
No wiem, bo to są, są lagi.
Lol. Coś tam byś potrzebował, to sobie wezmę.
Uważaj, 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 lol! Uważaj! Uważaj!
Kto? Pa, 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 nie mogę go bić w ogóle.
Zabić mógł.
W ogóle go bić.
Uda ci się, wierzę, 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 wierzę w ciebie, uda ci się!
Spadłem do lawy, zabiłem go, jest, żyję. Ty.
Dobra, itemy, itemy bierz, itemy bierz i do mnie!
Czekaj! Bo tu jest...
Itemy i do mnie!
Ale ja nie mam enderperły. A tu jest drugi koleś.
To tam będzie gdzieś w skrzynce.
To jest drugi koleś, nie mogę go bić, a chcę go rzucić. Lol.
Czekaj, go śnieżkami wezmę. Ja też go nie mogę trafić, ty. Dobra, bierz ten, ten, bierz te, bierz te. Yy, skrzynki, nie...
A, wpadłem do, do lawy znowu.
Bierz skrzynki, nie przejmuj się tym downem.
Czekaj, jedzonko. Nie, nie wyrzucaj jedzonka. Chcę zjeść jedzonko. Mam półtora serduszka.
Ja mam zarąbisty pomysł. Będę miał zaraz wszystko ten, ten żelazny zaraz. Będę koksem.
Tutaj nie ma nic ciekawego. Nie ma perły.
Nie ma. Ja sobie zaraz przetopię żelazo, nie?
Tutaj nie ma perły.
To masz przerąbane u mnie. <laughs>
Ale mam łuk, dobra.
O mnie by się przydał łuk. Spytaj się Maliny, jak jestem koksem w łukach.
Ale mam trochę drewna.
Mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski.
Dobra, mam pierwsze żelazo do przepalenia.
Dobra, ja się palę, nie wiem czemu. Gdzie ty jesteś?
Drugie żelazo. Na mojej wyspie. O, czekaj.
Ale, ale gdzie twoja wyspa?
Sobie to... Gdzieś daleko na dole.
Taj, bo ja się chciałem do ciebie pójść, ale cię nie widzę.
Dobra, już tutaj niszczę ten drabinki, żeby nikt tu mi nie wszedł.
Ja idę na górę, może tak.
Na górze to są skrzynki, wiesz o tym chyba.
Gdzie ty jesteś? Tak, jesteś tam.
Jestem pod ziemią.
Dobra, idę do ciebie.
Poczekaj tylko. A! Wydob-, wydob-, wydobędę sobie wszystko, co chcę. Mam cztery żelaza.
Mogę skoczyć tam do ciebie na dół?
Nie, nie skacz, nie skacz, nie skacz, bo tu zrobiłem ten, ten.
Oni chcą mnie rzucić.
Pułapkę. Tu zrobiłem pułapkę, nie skacz. Ja tu będę siedział przez całą tą, przez całą resztę, resztę tej gry.
Aha, dobra.
Wie, ja mam, ja mam tutaj taktykę, nie? A straszne lagi, straszne lagi.
Znaczy, ja nie wiem, czy ty wiesz, gdzie ja jestem, nie? Jestem tutaj, patrz. Sobie zobacz.
Nie mogę, nie mogę. Poczekaj, tutaj sobie zakopię się.
Tak jak tutaj jest te wyjście, tak. Sobie zobacz.
Poczekaj, przetopię sobie żelazo, spokojnie, spokojnie. Ej, ja drewna nie mam, co ja zrobiłem?
Widzę cię. <gasps> Nie! A!
Wow.
Ale proskill.
Słuchaj, nie wchodź tu jeszcze.
Chcesz drewno?
Nie wchodź tu. Hop, no, czekaj. Do skrzynki odłóż, do skrzynki odłóż, bo tak nie da rady. Do skrzynki odłóż, bo jak mi rzucisz, to to zniknie. Dobra. Spoko, dzięki.
Spoko, spoko.
Masz jakieś itemy dla mnie?
No w skrzynce. To co tam?
Dobra, poczekaj, to sobie tutaj prze-, przetopię.
Byś chciał, to sobie weź.
No, zobaczę sobie, co tam masz dla mnie. Mm, to mi się na pewno przyda. To mogę odłożyć. Masz łuk?
Ta, jeden.
No to daj.
No nie, bo mam strzały.
Mm, ja mam skilla w, w łuku, nie bój się.
Mogę ci dać jeszcze miksturkę.
Ja ci mogę dać, ej, jednego koksa za ten, ten. Dam ci jednego, jedno y, jabłko.
Chcesz miksturkę?
Nie chcę mi miksturki.
Masz.
Ej, nie, nie to, nie to, nie to, nie. Jaka ciota.
Mam jeszcze taką drugą.
Spieprzaj. Bo też muszę tą pułapkę już zlikwidować.
Mogę już wejść, czy nie?
Nie wchodź, bo chcę być sam.
Aha, dobra. To nie wiem, co mam zbytnio robić.
No wiesz czemu, bo jak twoi ludzie teraz wejdą, to dedną. No co ty mi tutaj rzucasz koko banjo, ty?
Chcesz drugą miksturkę?
No to dawaj, rzucę jakoś, jak ci się uda w ogóle.
Uda mi się.
Nie uda ci się.
Uda mi się.
To rzucaj.
Czekaj.
Zakład, że mi się uda?
No ale nie, nie wbija się pode mnie.
Ja się nie...
Tak nie, tak nie, tak nie ma. Nie, ja widziałem twój nick, jesteś nade mną i teraz będziesz kopał na mnie.
Nie mam nawet kilofa. Muszę coś zjeść.
Pies u ciebie szczeka.
Tak.
Pozdrów pieska.
Tak, pozdrawiamy mojego psa Jacksona.
No już tam, już zgapię nazwę od tych sławniejszych ludzi. <laughs>
Kto ja?
No, moja babcia.
Ja tego psa mam już chyba trzy lata.
A takich stroluję, patrz. Będą chcieli tu wejść, a jak, będą, jak wejdą, to spadną. Ja wygram tą mapę.
Aha, lol.
Widzisz, memo ma taktyki.
Mhm, a jak w razie co zostaniemy sami, to jak robimy? Na fabki, tak?
No na fapki, na fapki. Ale rozbieramy się od razu, nie? Czyli ściągamy całą zbrojkę i bijemy się.
No. Potrzebuję drewno. O. Są takie, nie wiem, czy ty też masz takie lagi, jak coś wykopujesz?
No tak, tak, tak. Ej, tylko my jeden gościu zostaliśmy.
A gdzie to pisze?
Wygramy to czy nie? No ogólnie to masz po, pla po pra prawej.
A, dobra.
Prawej.
Nie wiem, może wygramy. Co tam Memo kombinuje?
No nie, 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 nie! Fujaro!
Chciałeś... Chciałeś miksturkę!
Kop tu!
<laughs> No!
Pieprzaj. Wypieprzaj! No wąt! No naprawdę, piany ty...
Masz miksturkę.
No nie chcę!
No.
A tak. Czemu mi to rzucasz? Tak tego nie złapałem.
Wylać na ciebie jest wiatro z lawą?
Spróbuj tylko, a ci utnę jądra. Dosłownie, dosłownie.
Mhm.
Dobra, mam nadzieję, że mnie nie widział. Ej, zakop, zakop mnie tu, zakop mnie tu drewnem. Sobie też zrobię takiego trolla na mordę.
No nie tak! O ku- ale by był fail roku, gdybyś teraz tam stanął i tak spadł. Tak o.
Aha, dobra.
A ty masz miazgę z ryja, ty debilu, ty.
No mówię, że tak o.
Nie! Nie, ty, ty nic nie kładź, ty nic nie kładź, sobie już położę.
Aha, i tu mam wylać lawę, tak?
Nie! Jak ludzie będą tu się wkopywać, to spadną.
Dobra. No to o to chodzi, patrz. Ty jesteś tam zakopany, nie? Ja, wy, ja wyleję tutaj lawę i położę tutaj na wierzch dirta.
Tak, ale...
Jestem mądry. Ale nie kop tam do góry, bo tam jest lawa.
Spoko. Wiecie, ej, właśnie mnie ciekawi teraz jak wyjdę.
<laughs> Nie wiem.
Gdzie ten gościu? Ty, czekaj, bo my sami zostaliśmy, on spadł. To ja za, to ja do ciebie wychodzę już. Na fapki się bijemy.
Uki. Idziemy tutaj, czy jakąś tam budujemy taką... Wiesz, o co chodzi.
Nie no, co ty, tutaj siedzimy. Ej, no czekaj, bo ja tu nie mogę się wydostać na górę, ty. Ale lag! Ty nie mogę craftinga zbić, o dobra.
Czekaj, to ja może popsuję tą lawę, co?
Nie, czekaj, już tu wychodzę tędy.
Aha, spoko. To jest lawa wylana obok craftingu.
Ja zaraz wyjdę, jest. Czekaj. Czemu nie mogę tego złapać klocka głupiego?
Nie wiem, są lagi. Masz...
Wypad!
Nie wiem, to jak mieczyki czy fabki?
Fapki, fapki. Zdejmuj wszystko z siebie. Dobra, czekaj, tam zaraz rzucę. LOL, Troll, masz, masz trolla na ryja!
Widzimy się na następnej arence. Tam jest memo. Ten memowy memo.
Siemka.
Siema, liznąłbym ci piętę, ale nie chcę. Masz, masz grzyba.
<laughs> O.
<laughs>
Dobra, <laughs> zaczynamy. Masz enderperłę?
Yy, jeszcze muszę drugą skrzynkę oblukać, ja będę miał to będę happy.
Aha, tu jest druga.
Mam enderperłę, mam enderperłę.
Ja też mam.
To da, czekaj, dzielimy się skrzynkami? Dzielimy się skrzynkami.
Znaczy to nie wiem, to albo ty leć i ja, albo ja, nie?
Ja poleciałem, czekaj. Mam enderperłę, to od razu do ciebie się cofnę potem.
Mhm.
Zabiorę itemy wszystkie. Ej, czemu nie ma łuku? Ej, obraziłem się, bo nie ma łuku. I nie mogę podskoczyć, o jest.
Ja ci zaznaczę, żebyś wiedział, gdzie jestem ja.
Wiem gdzie jesteś, wiem gdzie jesteś.
Gdzieś tam byś mógł jakiś armor, nie? Do mnie.
Tak, ale właśnie nie ma dobrego armoru. Ty.
Jakieś diaksowe ity?
Ej, masz ten? Masz łuk?
Nie.
Fuck. Ja coś się tu tepnął. No tak. O fuck, palę się, palę, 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 palę.
Przyjść pomóc?
Giń, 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 nie. Spadnie zaraz. Z koksa będziesz. Zabiłem go.
Ja rzucałem śnieżkami. Miło, nie?
Nie.
No wiem, że nie. Haha.
Dobra, poczekaj, pójdę tu na drugie, na drugi poziom. O, są skrzynki. O, jest diaks miecz!
No to możesz dać?
<laughs> Chyba cię suty szczypią. Czy to jest jeszcze jedna skrzynka i mam jeszcze jedną enderperłę.
No ja wiem, że to u ciebie rodzinne.
U ciebie. <laughs> Ale nie mam tego, nie mam łuku, z czego się nie cieszę. Ale mam dla ciebie cały set żelazny.
No to fajnie. Kurde, spadłem.
Poczekaj, od razu, czekaj, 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 spadłaś?
Ta. Ale nie w sensie, że spadłem i, i spadłem, nie?
A.
Tylko, że spadłem.
Dobra, poczekaj, lol, lol, gdzie jesteś? Tam o. Dobra, widzę cię.
Znaczy mam zaznaczone takie.
Jumpuję do ciebie. Dobra, nie spaliłem, jestem u ciebie, dobra, chodź. I ty masz, i, i ty ci daję do skrzynki. Poczekaj. Tam jest jakiś gościu, zwalę go z tego, z mostu. Kurde, zdążyłem.
Tu?
Ja daję ci ty do skrzynki.
Okej. A hełmu nie ma, nie?
Nie ma hełmu, nie ma. Ale łuk by się mi przydał.
Dobra. To wyrzucę, to wyrzucę, to ubiorę, to ubiorę. Mm, dobra. To ty masz hełm, nie? Żelazny.
Nie mam hełmu żelaznego. To tak wygląda, nie?
No. Gdzie ja postawiłem ten crafting? Znaczy ja będę ten, nie? Będę. <laughs> Wykopię. Zrobię.
Będzie, będzie zabawa, będzie się działo i znowu noc będzie mało, będzie głośno.
Będzie się działo. LOL! To jest diaks.
Spadłaś. A. To kop tego, murzaju.
To w takim razie na to, na twojej wyspie też jest diaks.
Nie, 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 właśnie nie są na każdej.
Ha, ha.
Kop może nie? Kop!
Nie! A więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, ja się z wami żegnam, siemanko.